Hej wszystkim! Dzisiaj chciałam pokazać Wam moje zamówienie, e, które, to znaczy może tak, zamówienie e, produktów, których dawno u mnie nie było, bardzo dawno, w ogóle w rękach nawet tego nie miałam. Ech. Czy ktoś to zna, czy ktoś to zna? E, Avon, oczywiście Avon. Tak stwierdziłam, że nawet jeszcze tego nie przejrzałam, tak właściwie czekałam na Was, żeby Wam pokazać ewentualnie moje ulubi- moich jakichś tam faworytów, których będę chciała sobie w najbliższym czasie zamówić w przyszłym miesiącu. Ale z tym poczekajmy. To, to z tym poczekajmy. No. W ogóle na twarzy mam Healthy Mix i jest ciemny. Hm. No nic. Najpierw pokażę Wam e, perfum, który kupiłam oglądając Czarną Mi. Jej mama stwierdziła, że to jest piękny zapach, mm, słodki. I powiem Wam, że faktycznie to jest Faraway Rebel i powiem Wam, że jest przepiękny. Jest taki ogólnie rzecz ujmując dla każdej kobiety w każdym wieku. Nie jest ani dla starych babci, jak to niektóre zapachy można określić, ani dla podlotek, tylko dla podlotek. Jest cudownym zapachem. Ja na przykład osobiście bardzo jestem zauroczona tym zapachem, także polecam serdecznie. I teraz już, bo on jest w użyciu, dlatego był osobno. Yy, a! Żele, już <laughs> dwa żele są w użyciu, stoją pod prysznicem. Właśnie miniaturka tego. Jezu, słuchajcie, jak on pachnie. Yy, wiecie, jak on pachnie? Tak jak kiedyś smakowały pasty do zębów dla dzieci, te pomarańczowe takie. Teraz już nie, nie pachną i chyba nawet nie smakują tak jak tamto, ale to, to jest zapach dzieciństwa mojego, przysięgam. I one są takie, wiecie, konsystencji takiej galaretkowatej wręcz bym powiedziała. Bardzo gęsty żel. Bardzo gęsty żel. Tego tak, wiecie co, tego tak aż tak nie widać, bo no niestety osadza się na opakowaniu i tak dalej, więc wiecie. Ale jest naprawdę treściwy, pięknie się pieni, jest cudowny. Zapomniałam w ogóle, że te żele z Avonu są takie dobre i takie tanie w porównaniu do tej, do jakości. Słuchajcie, Pur Blanca. Stwierdziłam, że zamówię ją. Nie wiem, czy będę ją używać, bo przestałam jej, znaczy to może tak, lubiłam bardzo ten zapach. Ten zapach kojarzy mi się z moją młodością, dojrzewaniem w ogóle.
Z, z pierwszą miłością, może tak, wiecie, z wyjazdami i tak dalej. I przyznam się szczerze, bardzo mi się ten zapach podoba. Bardzo mi się kojarzy w ogóle z Avon. I słuchajcie, nie wiem, czy go przypadkiem komuś nie wręczę z okazji najbliższych świąt, ale yy, zamówiłam go, żeby sobie przypomnieć, jak to pachnie. Po prostu specjalnie dlatego, tak bez żadnego powodu. Ale nie wiem, czy będę go używać, bo jak dobrze pamiętam, dlaczego przestałam go używać, miałam wysypkę. Ja nie wiem, wydaje mi się, że ogólnie perfumy można się psikać wszędzie, nie tylko na skórę, ale i na ubrania powinno i nie zostawiać plam i tak dalej. Dla mnie taki idealny perfum właśnie ma takie cechy, że można się nim psikać i nic po nim nie jest ogólnie. Także ym, to y, wzbudza moje wątpliwości, czy ogólnie on mi się nada, ale, ale po prostu chciałam go zamówić. Nie wiem, czy to... Nie wiem, po prostu chciałam i go wzięłam po prostu. Yy, następną. Ogólnie tutaj dużo rzeczy nie ma, bo mam dwa, yy, trzy żele były. Zaraz Wam pokażę yy, jeszcze jeden. Synuś! Syneczku kochany. Tresel. Zapach bardzo kobiecy. Przynieś mi żel, co stoi na pralce. Co stoi na pralce? Nie ma to jak dobre dobieranie słów. Stasiuniu, przynieś mi żel, stoi na, pra na pralce, ten żółty. Na pralce. Żel do mycia. Żółty. Thank you.
Proszę. Czekaj.
I teraz tak. Ten perfum zaczęłam kupywać, używać. Ogólnie wiecie co? Był taki moment w moim życiu, że perfumy nawet z Avon wydawały mi się drogie. I po prostu nie było mnie stać na lepszej jakości perfumy i ten perfum był pierwszym perfumem, który biorąc moją pierwszą w ogóle w życiu, pierwszy w życiu kredyt, niewielki co prawda, bo niewielki, ale pozwoliłam sobie go wziąć na Boże Narodzenie. Jeszcze wtedy syncia nie było nawet na świecie. I kupiłam sobie też te perfumy i powiem Wam, że one... I później je non stop miałam. Powiem Wam, że ich zapach to jest zapach takiej swobody, takiej wolności. Ja to tak ogólnie, to mi się tak wydaje i uwielbiam. Słyszycie? To nasza świnka tak turkocze jedna.
Pięknie pachnie, po prostu uwielbiam ten zapach i polecam serdecznie. I on właśnie kosztuje tak chyba pięćdziesiąt cztery albo sześćdziesiąt, zresztą zobaczę. Albo po prostu dodam tutaj opis cen, bo te ceny są różne, bo czasami jest tak, że jak kupicie dwa perfumy z danej strony, to jest taniej, więc ja, ja czasami korzystam. No i oczywiście Celebre, mój partner życiowy, bardzo lubił ten zapach, gdy nim się właśnie psikałam i zawsze kupywałam, zawsze. Czekałam, aż ten zapach będzie w promocji za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak wygląda to. Jeszcze coś? Aha, jeszcze coś, ale... Yy, yy, jeszcze jeden żel. Mam dwa tej, tego rozmiaru, w sensie rozmiaru dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ten duży jest yy, pół litra. Yy, ten jest yy, o zapachu wiosny. Podjeżdża mi cytryną i, i takim świeżym, nie miętowym, ale lodowym. Lodowym, jak te ice cukierki bardziej w tym kierunku zapachu, więc nie każdemu będzie się podobać, bo to jest naprawdę taki fresh. Ale tak sobie wzięłam, ja się nim będę myć. No i ten mały jest tam wyżej, więc młody nie dosięgnie, ale to nic. No i na tym się kończą moje zakupy w Avonie, ale y, jeszcze dostałam próbkę tych perfum, które, jak dobrze kojarzę, w poprzedniej e, katalogu były jako, że próbka, a w tym teraz będzie można to kupić i powiem Wam, nie, nie. Zrobię to dla Was jeszcze raz, bo już je wąchałam. Myślałam, że są takie cudowne i w ogóle, ale zaraz Wam powiem. Słuchajcie, za pierwszym razem umiałam to porównać, a to pachnie takim z czymś zjełczałym, zgniłym. Nie umiem nazwać tego zapachu takim czymś przestarzałym, tam jakby skóry było w ciul albo w... Nie, nie podoba mi się w ogóle ten zapach. A niby jest piękny, bo jest, jest jakieś kwiaty są i te pralinki, ale no może te pralinki tak strasznie buszują. No i w prezencie za zakupy dostałam e, Persafe. Nie wiem, <laughs> ja nie pamiętam tych marek z Avonu, tych nazw. E, balsam do ciała, o ile dobrze kojarzę.
A to jest po polsku w ogóle? Halo? Body Lioton. No to tak. No ale myślałam, że będzie po polsku może perfumowany, że balsam perfumowany, bla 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 bla. I on też może gdzieś powędruje razem z tą purblanką. A jako taki, wiecie, drobiazg, upominek. Tak wyglądają moje zakupy. Zaraz do Was wrócę i powiem Wam e, mniej więcej, e, co będę chciała zamówić. Ok, e, tak wygląda e, katalog na marzec. I tak stwierdziłam, że jeżeli to będzie dobry pomysł, to będziemy, będę pokazywać Wam katalog e, co miesiąc. Taki mogę mieć plan. Jeżeli chcecie, to proszę napiszcie mi w komentarzu. Słuchajcie, tutaj wiadomo, hashtag teraz ja, także jakiś tam pomysł na siebie. Ja tutaj sobie pozwoliłam zaznaczyć długopisem, co mniej więcej mnie interesuje. Na razie nie jestem przekonana na sto procent, że to kupię, ale tak sobie myślę, że kupię mm, parę rzeczy. Na pewno zapachy, bo do pracy nie będę używała tych, wiecie, drogich, oryginalnych, będę używała tylko te Avonowe. A co do na przykład tutaj jest podkład trzy w jednym, kryje, koryguje, matuje. Jest w promocji przy zakupie produktów sześć czterdzieści jeden strona. I słuchajcie, um, chciałabym zrobić makijaż po prostu, po prostu Avonem, aczkolwiek um, na pewno nie zrobię makijażu za pierwszym razem, bo y, co miesiąc po prostu dokupię coś do tego makijażu i dopiero wtedy zrobię taki, wiecie, pełny makijaż tylko Avon. A szkoda mi wydawać y, kasy, grubej kasy na, wiecie, y, jakieś takie kosmetyki, których wiem, że i tak nie będę używać. Serum aktywujące młodość skóry. Słuchajcie, ja nie będę tego mm, ogólnie Wam mówić, co tutaj jest. Po prostu będę przekładać kartki, a i chyba puszczę muzykę, tak myślę.